Serwis informacyjny Radia Safira. Witajcie. Dzisiaj piątek, 7 lipca i początek weekendu. Zapraszamy do wysłuchania informacji z Polski i ze świata.
Ewangelicy zapraszają na Ogólnopolskie Forum Kobiet Luterańskich, które odbędzie się w tym roku, od 22 do 24 września w Centrum Luterańskim w Warszawie. Temat tegorocznego wydarzenia to wiara w codzienność młodej matki, chorego oraz uchodźcy. Hasłem biblijnym jest cytat z Ewangelii Jana. Niechaj się nie trwoży serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. Zgłoszenia można przesyłać do 3 września. Forum jest owocem inicjatywy dwóch wspaniałych kobiet, Małgorzaty Platajs i Haliny Płoszek. Pomysł zrodził się na Europejskiej Konferencji Kobiet w Austrii w 1990 roku.
We Wrocławiu zakończył się kurs polskiego języka migowego o profilu katechetycznym. Wzięło w nim udział 13 osób z różnych stron Polski. Byli to duchowni rzymskokatoliccy, klerycy, siostry zakonne i osoby świeckie, które już mają kontakt z niesłyszącymi, albo niebawem zaczną pracę w świecie ciszy.
Watykan. Mottem papieskiej podróży apostolskiej do Mongolii będą słowa Wspólna nadzieja. Franciszek wyruszy do tego azjatyckiego kraju 31 sierpnia, a przebywać tam będzie w dniach od 1 do 4 września.
Do 15 lipca trwa pierwszy etap konkursu papieskiego dla studentów. Nagrodą są roczne studia podyplomowe w Instytucie Kultury Świętego Jana Pawła II na Papieskim Uniwersytecie Świętego Tomasza z Akwinu w Rzymie. To wyjątkowa okazja dla studentów, doktorantów oraz młodych absolwentów, by rozpocząć naukową przygodę w Wiecznym Mieście.
Polska. Zrabowany w 1942 roku przez Niemców dzwon o nazwie Florian wrócił do Czańca. Waży blisko 400 kg i jest odlany z brązu. Dzwon został wykonany w 1778 roku. Teraz przywiozła go do bielsko-żywieckiej parafii świętego Bartłomieja delegacja z niemieckiej wspólnoty ewangelickiej w Ockenrath.
Zespół studentów z Politechniki Łódzkiej osiągnął spektakularne zwycięstwo w finale konkursu małych turbin wiatrowych. Innowacyjna turbina wiatrowa opracowana w projekcie GUST zdobyła pierwsze miejsce. Zespół pokonał drużyny z Kanady, Holandii, Egiptu i Danii. Mistrzowie świata podziękowali wszystkim sponsorom i partnerom, którzy zauważyli potencjał ich pracy i wsparli ich projekt. W ten sposób podzielili się swoim sukcesem.
Nowotwór trzustki to jedna z najbardziej śmiertelnych form raka, która zazwyczaj opiera się leczeniu. Niemniej jednak po wielu latach badań specjaliści stwierdzili, że udało się wypracować nową metodę leczenia raka trzustki z przerzutami. Wzbudza to nadzieję na przyszłe terapie. Taką informację podano podczas konferencji Europejskiego Towarzystwa Onkologii Klinicznej.
W miejscowości Mikułowice koło Buska Zdroju w województwie świętokrzyskim zaginęła suczka Flama rasy owczarek niemiecki. Stało się to 21 października 2022 roku. Właściciele nie ustają w swoich wysiłkach, aby odnaleźć swojego czworonożnego członka rodziny. Próbują przełamać obojętność i proszą o pomoc społeczność lokalną i internetową. Sylwia i Piotr mają złamane serca, oferują nagrodę za odnalezienie ich ukochanego zwierzaka.
Cielak o imieniu Happy, który urodził się z uśmiechem, został zakupiony przez Lardner Park w zamian za hojną darowiznę na rzecz West Gippsland Hospital. Od tego czasu stał się oficjalną maskotką parku i przyciąga uwagę odwiedzających. Jego uroczy temperament, aktywność i troskliwość wobec innych zwierząt sprawiają, że jest prawdziwą atrakcją dla gości. Happy stał się symbolem radości i powodzenia, a widok jego uśmiechniętej buźki wywołuje uśmiech na twarzach wszystkich gości. Trzeba tu dodać, że chodzi nie tylko o uśmiechnięty pysk cielaka, ale czarne plamy na białej sierści, które idealnie układają się w tak zwaną buźkę, która przypomina emotikonę używaną w internecie.
To już wszystko w dzisiejszym serwisie informacyjnym Radia Safira. Życzymy miłego weekendu. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.